Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
O, jak tak dalej pójdzie, stracę moje ponętne kształty. Całkiem odebrało mi apetyt. Co mam jeszcze zrobić? Przecież przepraszałam was za kłamstwo już jakiś milion razy.
I to jest jedyny milion, jaki jej się kiedykolwiek trafił. <laughs> Moi prawnicy już nad tym pracują.
Nawet moi koledzy z drużyny? Wy też?
Dalej Leszauna, dalej Leszauna.
Uważaj, nie tak szybko, bo dostaniesz zakwasów.
Ja i tak nikomu nie ufam, więc niech już będzie po staremu.
Dzięki. Trochę mnie podniosłeś na duchu.
Drzwi! To ja, Lindsay! Przecież się znamy! Pamiętacie?
Drzwi mają klamkę.
A, tak!
Uwaga, intruz, odmowa wstępu.
Co jest?
Danki!
Danki?
Wszyscy kryć się!
Co się dzieje? Czy my umrzemy?
Wiedziałem, że producenci są podli, ale teraz podejrzewam, że próbują nas zabić. Moim zdaniem to jest spisek, który...
Ej, gdzie jest Harold?
Wszyscy umrzemy!
Beth, posłuchaj, wszystko będzie dobrze. Skup się na mojej wyjątkowej urodzie i doskonałej opaleniźnie. O, jestem szkaradny!
O nie! Tak łatwo im ze mną nie pójdzie!
Au! Moje oko! Moje nieubezpieczone oko!
Bardzo przepraszam, nic ci nie jest?
A, jestem delikatniejszy niż brzoskwinia! Muszę przyłożyć lód, bo spuchnę! Lodu! Jestem odrażającą bestią! Nikt mnie teraz nie zatrudni! To koniec mojej kariery! Będę musiał wstąpić do cyrku jako jeden z dziwolągów!
Hej, gdzie się podział mój palmtop? O, znowu próbujesz go podwędzić.
Nie! Właśnie miałam zamiar ci go oddać, przysięgam!
<laughs> Witajcie w świecie sensacyjnych filmów szpiegowskich, panie i panowie!
Skąd mu się wziął ten jamajski akcent?
Jamajski? Chyba raczej japoński.
Nie, szwedzki!
Francuski!
Zaciąga tak trochę z włoska.
Halo! Rosyjski! Znam się na tym! W końcu jestem lektor!
Serio?
Każdy dobry szpieg w dobrym filmie szpiegowskim musi umieć trzy rzeczy. Pierwsza, radzić sobie z rozbrajaniem bomby. Druga, ewakuować się z walącego się budynku. I trzecia, podrobić dowolny akcent, żeby przekonać ludzi, że jest obcokrajowcem. Ja opanowałem rosyjski akcent. Dwie z tych trzech umiejętności dzisiaj się wam przydadzą. Wiecie już, które? Dam wam wskazówkę. Nie chodzi o trzecią, ziomy. <laughs>
Któreś z was zna się na bombach?
O, ja się znam, tak trochę. Kiedyś grałam w musicalu o środowisku zatytułowanym 3R. Byłam recyklingiem. Moja przyjaciółka Mercy grała redukcję. Maluje paznokcie na grejpfrutowa, jak ja. Nieważne. Widzowie nie przyszli i reżyser powiedział, że bombowo nie było. Tak, wiem, to i ono o bombach.
Pan Ninja od siedmiu boleści ma stanowczy zakaz zbliżania się do bomb.
Jeśli rozbroisz bombę tak, jak zastawiasz pułapki, to już po nas.
O, jeszcze taki drobiazg. Mam już powyżej uszu waszych drużyn. Więc je rozwiązuję. Od tej chwili każdy działa na własną rękę. Spotkamy się na stałym lądzie. Akcję 007 czas zacząć!
Nie tworzymy drużyny, więc nie wolno nam się dzielić błyszczykiem?
Mam żyć bez twoich mazideł? Nie! Rozdzielił nas? Po tym wszystkim, co przeszliśmy?
Life begins after school. That's when we bend all the rules. In a place where we belong. I'm 16, starting to find my way. Got a new job, gonna start at the mall today.
Jak się stąd wydostaniemy?
Powinniśmy iść tędy. Au! Znowu to samo.
Według GPS-u wyjście jest gdzieś tam.
Zazwyczaj nie ufam technologii, ale tym razem zrobię wyjątek.
Skarbie, jeśli tam pójdziesz, czeka cię ból serca i wiele przelanych łez.
Ha? Chodźcie tu!
Spisałeś się, Justin.
Brawo!
Skoro jestem zdeformowanym cyrkowym dziwolągiem, muszę polegać na swoim mózgu, żeby wygrać. Słyszysz mnie, mózgu? Tak, do ciebie mówię!
Super!
Odjazd! Coś podobnego widziałem w filmie szpiegowskim Ostateczna Ostateczność.
Fajny bajer z tym ekranem, nie? Czas na pierwsze wyzwanie z filmu szpiegowskiego. Widzicie gablotkę na środku sali? Musicie zdobyć to, co jest wewnątrz. Bez tego nie macie szans w następnym wyzwaniu.
No problemo! To będzie łatwa robota.
Pozwól, że dokończę. Musicie zdobyć to, co jest w środku, nie uruchamiając alarmu. Ostrzegam, te lasery mogą was pociąć na kawałki.
O wiele lepiej wyglądam w całości.
Boję się, że laser uszkodzi moje piękne pośladki.
Mózgu, masz jakiś pomysł?
Może pójdziemy razem, NFK? <laughs> To wszystko twoja wina!
Nie, to wszystko twoja wina! Powiedz, co z ciebie za NFK! Zasada numer 1 kodeksu NFK. Nie pozwól, żeby twoja NFK utknęła pomiędzy promieniami lasera!
Tak? A wiesz może, jak brzmi zasada numer 2? Tak samo jak numer 1!
Gdybym był wilkiem, to bym zawył. Co mi tam? Au!
Halo? Może ktoś mi pomoże? Wyciągnijcie mnie stąd!
No dobra, mózgu, teraz twoja kolej. Wiem, że mało ćwiczyłeś przez ostatnie, plus minus 16 lat, ale dasz sobie radę. A! <laughs> Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najmądrzejszy w świecie?
Ej, Romeo, nie jestem z gumy! Przestań się na nią gapić i wyciągnij mnie! O, ostrożnie, ostrożnie! Nie tak szybko!
Uff, jednak się udało.
Plusy i minusy życia w cyrku. Plus podróże. Minus kobieta z brodą.
Przyznacie, że to było super. Dzięki zgodnej współpracy rozwiązaliśmy problem.
Nie do końca tak było. Niektórzy z nas byli zbyt zajęci gapieniem się na pewną dziewczynę.
Ej, skupcie się! Jak się stąd wydostać?
Pójdziesz pierwszy.
O, ty, uważaj!
A może zawrzemy sojusz? Jeśli będziemy się wspierać, wszyscy dotrzemy do finału.
Nie ma na świecie tylu Treskilling Yellow z 1855, żebym dał się namówić na współpracę z nim.
Ty naprawdę jesteś porąbany.
Treskilling Yellow z 1855 to bardzo rzadki znaczek. Wart ponad 2 miliony dolarów. Gdybym go miał, nie musiałbym słuchać tych bredni, które wygadujesz.
Harold, daj spokój ze znaczkami. Trzy słowa. 1 milion dolarów. Tak jest. I o to mi właśnie chodziło.
No dobra, i co dalej?
Weź co masz pod ręką i rozwal gablotę. Na pewno nie jest uzbrojona, bo chronią ją lasery.
Absolutnie się nie zgadzam. Bardzo prawdopodobne, że to pułapka.
Nie słuchaj jego palantowości. Mówię ci, chwyć co masz pod ręką i wal!
Co ta dziewczyna wyprawia?
Skorzystała z mojej światłej rady i zrezygnowała.
Ha! Miau! O kurczę! Kurczę blade!
Nic mnie tak nie rusza jak widok laski wykonującej szalone kopnięcie z wyskoku. Po tym nieprawdopodobnym wyczynie Courtney awansowała na mojej liście supermorowych babeczek.